Dzień dobry, ja się nazywam Helena Teixeira Respondek i witam Cię w kolejnym odcinku Bezpieczeństwa i Higieny Psychiki. To jest cykl poświęcony temu, w jaki sposób nie fundować sobie niepotrzebnych problemów, bo okazuje się, że część problemów możemy po prostu najnormalniej na świecie uniknąć, możemy ich sobie nie zafundować. I jesteśmy w części, która jest poświęcona głębokim relacjom międzyludzkim, więc w tym odcinku chciałabym się trochę zająć tym, czym się różni głęboka relacja międzyludzka od relacji powierzchownej i dlaczego tęsknimy za tymi głębokimi. Więc taka podstawowa różnica pomiędzy głęboką a powierzchowną relacją jest stopień odsłonięcia swojej własnej osoby, rzeczy, które są umownie nazwijmy je prywatne. Prywatne rzeczy, no to tak wszystko to, co dotyczy naszej historii życia, naszej sytuacji życiowej, ale też naszych myśli, naszych opinii i naszych wartości. Więc relacje głębokie to są takie relacje, w których czuję się na tyle bezpiecznie, że mogę się po prostu podzielić. Po pierwsze swoją własną historią, po drugie swoją aktualną sytuacją życiową, po trzecie swoimi wartościami, myślami i opiniami na jakiś temat. Nie jest dziwnym to, że nie wszystkie relacje w naszym życiu są głębokie i też nie wszystkie relacje mają być głębokie w naszym życiu. Dlaczego? Z kilku prostych powodów. Jeden powód to jest taki, że nie jestem w stanie nawiązać głębokiej, osobowej, takiej prywatnej relacji ze wszystkimi ludźmi, ze wszystkimi sąsiadami, ze wszystkimi osobami na ulicy, ze wszystkimi, nie wiem, pasażerami kolejki czy autobusu. Z prostego powodu, że no też jakby odsłonięcie się i przyjęcie drugiego człowieka generuje pewien koszt emocjonalny, który musi się zwrócić, nie? Natomiast do takich relacji, powiedzmy sobie, w społeczeństwie jest przyjęty pewien kod kulturowy, który polega po prostu na dobrym wychowaniu i na grzecznym, wzajemnym traktowaniu się. Czyli obowiązują nas tutaj normalne reguły życia społecznego. Reguły osobowego, podmiotowego traktowania się bez specjalnego odsłaniania, wchodzenia w głąb. I to są takie bardzo proste reguły, jak na przykład poszanowanie czyjejś wolności, poszanowanie czyjejś godności, poszanowanie czyjejś prywatności. To znaczy, że nie ładujemy się nieproszeni w te sfery drugiego człowieka i też jakby albo sami się nie odsłaniamy za bardzo, bo to może być krępujące dla innych osób, dla wszystkich osób, albo jeżeli czujemy, że ktoś za bardzo chce, żebyśmy się odsłonili, to mamy takie prawo, żeby powiedzieć stop, tu nie.
Jakby nie jesteś moim właśnie przyjacielem czy kumplem, nie znamy się jeszcze tak długo i mamy do tego prawo po to, żeby móc w sposób spokojny, zrównoważony i gładki funkcjonować w społeczeństwie. Więc to są te takie relacje, które są powiedzmy umownie powierzchowne i na przykład trochę o tym mówią Słowianie, którzy zaczynają mieszkać w krajach anglosaskich, nie? Że oni mają takie poczucie, że tam są naprawdę bardzo dobrze, bardzo grzecznie traktowani, ale że w tych relacjach nie da się jakoś tam bardziej zejść w głąb. Bo jak się zaczyna dotykać jakichś osobistych tematów, to jest lekka ściana, nie? Anglosasi są mistrzami w dobrym wychowaniu, w takim traktowaniu kulturalnym, pełnym szacunku i też nie ze wszystkimi mają ochotę się po słowiańsku bratać. <laughs> My być może mamy trochę przegięcie w drugą stronę i to też może mieć swoje konsekwencje. No ale jak to z tymi głębokimi relacjami? Z tymi głębokimi relacjami to jest tak, że jest w nas tęsknota za byciem przyjętym na takim bardzo głębokim i osobowym poziomie. Nie? I wydaje nam się, że to jest możliwe tylko w takich rzadkich wypadkach, w rzadkich sytuacjach, w sytuacjach wyjątkowych. No więc chciałabym się podzielić z Wami swoją opinią. Moja opinia jest taka, że bycie w głębokiej, autentycznej relacji z drugim człowiekiem nie jest możliwe tylko z dwiema, trzema osobami na ziemi, ale jest po pierwsze z mojej strony możliwe wobec każdego człowieka, a z drugiej strony ja też mam prawo wyboru, z kim chcę się kumplować, czyli kogo chcę obdarzyć taką głęboką relacją. I dobrze jest jakby zwracać uwagę na pewne elementy przy podejmowaniu głębokich relacji. To znaczy nawiązujemy jakieś znajomości, to są może znajomości w pracy, może gdzieś w sąsiedztwie, może w jakimś środowisku, tak? I zanim tak postanowimy faktycznie się odsłonić, wejść w te relacje głęboko, to popatrzmy najpierw, z jakiego rodzaju człowiekiem mamy do czynienia, czyli na przykład jak on się sprawdza na poziomie tych elementarnych kryteriów bycia w relacjach, nie? Czyli na poziomie szanowania cudzych granic, szanowania cudzej prywatności, szanowania cudzego czasu wolnego, wiecie, taki elementarz, no nie? Dlatego, że to jest dobry punkt wyjścia do tego, żeby potem się zastanawiać, czy to jest ktoś, z kim chcę nawiązać głęboką relację, czy też nawiązanie głębokiej relacji z tą osobą będzie mogło mnie obciążać. Bo jeżeli na przykład mam tak dużą potrzebę, tak dużą tęsknotę za głęboką relacją, że jestem w stanie nawiązać taką więź z dowolną osobą, no to niech to będzie osoba nieporządkowana emocjonalnie, która ma duży przymus zalewania nas swoimi problemami.
No to wtedy ja, otwierając się przed taką osobą, daję jej dostęp, a zarazem możliwość do tego, żeby mnie zalewała swoimi problemami i to już jest w pewnym sensie szkodliwe dla psychiki. Więc zanim podejmujemy głęboką relację, to oglądamy sobie człowieka, jaki on jest, trochę w myśl Liska z Małego Księcia. Kto nie pamięta, jakich lekcji Małemu Księciu udzielił lis, to serdecznie zachęcam do tego, żeby wrócić do lektury, a Was zapraszam na kolejny odcinek.